Come and get it.
Cześć, ogólnie zawsze przed odcinkiem promuję kanały i tym razem zgłosił się dla nas Nowonarodzony, czyli widać, że głównie ma logo Brawla, czyli też bardzo dużo właśnie nagrywa właśnie, właśnie Brawl. Co? I on tutaj nawet nagrał Nani, nowa postać, co? To, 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 się, nazywa, to się nazywa Nani? Ja nie widziałem. Ty, ale naprawdę dzięki, fajny kanał, naprawdę dwadzieścia subów, ale teraz właśnie zauważyłem, że ty masz, że ty wiesz, jaka będzie postać, a skąd to wiesz, naprawdę fajnie, ale widać, że nagrywa Brawla, naprawdę spoko kanał, a tutaj nawet wiadomo kiedy aktualizacja, zobaczymy to. Okej, lajka zostawimy mu, oczywiście, jestem miły. I informacje, zobaczymy jego tu informacje, sto pięćdziesiąt cztery głównych ma wszystkich wyświetleń, kanały, czyli tutaj te, które właśnie tutaj lubi najbardziej, okej. Naprawdę bardzo fajny kanał, mi się podoba, fajne logo, fajnie robi ten, znaczy miniaturek on nie robi, ale też są, też filmy są naprawdę spoko. A więc yy, oceneczka, my ogólnie mu dajemy, ja mu daję ogólnie chyba, no tak, dwadzieścia subów, siedem, siedem, siedem na dziesięć, siedem na dziesięć, bardzo fajny kanał, siedem na dziesięć mu daję, a jeżeli ty byś chciał być przed odcinkiem, wystarczy, że zostawisz łapkę w górę i zasubskrybujesz mój kanał, bo pamiętajcie, to, pamiętajcie, tylko przed odcinkiem mogą być moi widzowie, czyli moi subskrybenci, którzy mnie subskrybują, więc jak jeszcze, jakbyś chciał być przed odcinkiem, to musisz po prostu mnie zasubskrybować i tak jak to zrobisz, to będzie mi bardzo miło. I napisz po prostu w komentarzu, chcę, żebyś był promowany, ja przyjmę serduszko, no i lecimy z filmem. Siemano, z tej strony FranQ, w dzisiejszym odcinku zaprezentuję kolejny odcinek z Minecraft i tym razem będziemy właśnie na naszym serwerze i będziemy, wybierzemy się do kopalni ogólnie i mam nadzieję, że jakiś tam nam się uda wykopić diamenty, były naprawdę mega spoko, więc stawcie lajki w górę, dziesięć łapeczek w górę i wlatuje kolejny odcinek właśnie z serwera niedługo. I ogólnie jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to czym prędzej go zasubskrybuj, tutaj na moim palcu wyświetla się właśnie przycisk subskrybuj, więc musicie go, ten czerwony przycisk kliknąć i zamienić go na szary i byłby naprawdę bardzo spoko, a my lecimy do filmu. Dobra, już właśnie oto jesteśmy i właśnie teraz sobie właśnie tu lecimy właśnie z naszym kopaniem diamentów. Naprawdę mam tutaj przygotowany diamentowy kilof, tylko że jeszcze trochę przygotujemy i po prostu, po prostu nie wiem, yy, może coś nag- właśnie nagramy. Yy, czy że właśnie udamy się zaraz do kopalni. Ogólnie będę wam pokazywała drogi, bo naprawdę nie chciałbym, żeby ktoś to zobaczył właśnie z serwera i by ją podbił, bo znalazłem jakąś jeszcze inną, taką fajną jaskinię, którą moglibyśmy sobie podbić. Jak widzicie, tutaj właśnie jest mój nowy domek. Ogólnie już właśnie widzicie, tutaj już jest, trochę go odnawiam, tutaj mamy jeszcze kwiaty zrobić, to będzie wszystko ładnie wyglądało w tej mojej sypialni, ogólnie w tym moim nowym domku. Naprawdę domek jest mega spoko, a więc dobra. Ogólnie, yy, dobra, lecimy tutaj, ja tu jakieś mam pochodnie. Mam dwadzieścia trzy pochodnie, potrzebuję więcej, jest jakiś tu jeszcze wungiel. Jakiś wungiel, do... o, jest wungiel, dobra. Jest wungiel, jest dziesięć węgla, dobra, wykorzystamy je. Sticky jakieś jeszcze się by przydały. Nie, nie mam jeszcze niestety sticków, ale lipa.
Może przy okazji założę sobie złotą zbroję na tę wyprawę, bo nie chcę się diamentowej zakładać, bo to jest bez sensu. Ja poza tym mam w skarbcu, więc lepiej nie będę jej po prostu zakładał. Niech będzie już w moim nasz, w naszym skarbcu właśnie z szyjkiem, tam niech sobie będzie leżała, bo to jest bez sensu, ale może będę miał dwie diamentowe zbroje, tą drugą zrobimy też i po prostu będę miał ją u siebie właśnie też w domu, żeby mieć dwie zapasowe zbroje. A więc dobra, zrobię sobie to jeszcze jakieś drewienko i po prostu zaraz będziemy się widzieć w naszej oto kopalni i mam nadzieję, że coś wykopiemy, bo naprawdę mega spoko. Dobra, dobra, mamy trochę tego. Robimy teraz tutaj trochę tego drewienka. O, czterdzieści cztery, dobra. sześć wystarczy chyba. Mamy już dwadzieścia cztery stiki. Oki, dobra. O, ja w ogóle, widzicie, mam nawet tutaj dzwonek. To naprawdę mega spoko. I ja mam ten dzwonek. To będzie mój taki dzwonek do domu, żeby po prostu można było do mnie zadzwonić. Taki właśnie dzwonek też przy okazji sobie wziąłem. Tego powieszę gdzieś tutaj. I tu będzie można po prostu sobie do mnie dzwonić. Naprawdę będzie spoko. Więc te świnie nie wiadomo tak wyszły, po prostu nie rozumiem, ale dobra. Y, skoro mam tutaj już złotą zbroję, konia nie będę musiał używać, a więc y, tylko zróbmy szybko te, te po prostu y, nasze patyki ogólnie. Tak, tak, tak. Y, jeszcze wungiel, trochę tak z dziesięć, z dziesięć wykorzystamy. Dobra, czterdzieści, trzydzieści trzy iks d, jedna pochodnia, brakuje nam, a więc tak. Okej, widzowie, a więc widzimy się już, jak będziemy w naszej kopalni. Dobra, widzowie, znalazłem naprawdę bardzo ciekawą kopalnię, bo tutaj sobie tak patrzymy, to jest jakaś dziura, to może byśmy tą właśnie kopalnię splądowali. A więc dobra, właśnie przydałoby mi się też trochę przynajmniej żelazo, bo nie będziemy tutaj jakoś tutaj na, na diamentach też skupiać. Będziemy też się w tych kopalniach skupiać na przykład na, żela-, na żelazach, na innych takich surowcach. A więc dobra, okej, zobaczymy, czy coś tu jest. Na razie tutaj nic ciekawego nie ma. Okej, zobaczymy, czy coś jest tutaj niżej, bo tutaj niżej też jest podejrzane, czy coś tu może być. Bo niżej chyba... O, lawa jest! Poczekajcie, będziemy musieli jakoś się zatkać, bo ja mam jakieś bloki? Nie, mam piaskowiec, X D, no to możemy użyć piaskowca. Możemy użyć piaskowca i ją zatkamy? Po prostu? Tak, zatkamy ją i ona zaraz powinna spłynąć, tak, dobra. Niech tu spłynie. Ciekawe, czy tam dalej coś jest. Nie, tam dalej chyba jest ślepy zaułek. Chociaż nie wiem, lawa się się zakończy. Dobra, mam pochodnie. Nie, tu już nic nie ma, ale lipa, bo spodziewałem się, że coś tu będzie w tej kopalni, ale no niestety nie ma. I to, to już jest teraz do splądrowania, bo tutaj musimy ogólnie szukać jakiejś nowej, fajnej kopalni, bo w tej na mojej już tak nie jest aż tak dużo tych surowców, więc w sumie musimy jakąś ciekawą znaleźć, więc rozejrzymy się po prostu po tym, po tych górach i może jakąś tutaj znajdziemy. Dobra, to są moby, nie będziemy się nimi zajmować w ogóle. Ile tej wody, może tam coś będzie ciekawego. Tutaj może będzie dużo jakichś jaskiń. Ej, a tam coś jest? Tam jakaś jaskinia? Nie, tylko stawik wody. Naprawdę, ta, te klify są jeszcze takie trochę do splądrowania. Chociaż ja tu jeszcze nic prawie nie podbiłem.
Dobra, udajmy się może gdzieś tutaj. Nie wiem, może tutaj jakąś jaskinię znajdziemy zaraz. Co tu jest? Okej, tutaj może jest jakaś łąka i tam coś chyba jest. Czekajcie. Czy tam może będzie jakaś kopalnia? Ej, ale ja jestem tylko na jakiejś łące. Oła! Zbiłem sobie trochę H P. Udajmy się tutaj i zobaczymy, czy tam jest jakaś jaskinia, bo ogólnie nie jest ona aż tak tutaj po prostu na, przy tych górach, ale gdzieś tutaj jeszcze widziałam tą właśnie jaskinię. O, no o, jest tutaj właśnie. Czy to tylko jakiś po prostu ten? E, Okej, zobaczymy, czy jest coś tutaj na, na samym dole do, do spenetrowania. O! Jest żelazo! A więc spoko. Wykopmy to. Czyli już szykuje się jakaś fajna kopalnia. Skoro mamy już węgla i trochę ironu, dobra. Penetrujmy tą kopalnię, zobaczymy, czy coś tu... O, kolejne żelazo! Wow, ile tego ironu tu jest. Jakiś zombiak. Nie ma, nie ma, nie, nie ma tu żadnego zombiaka pewnie. Taki słyszę szkielety i zombiaki. Jestem dobrze na nie przygotowany. Okej, tu już nie ma nic, czyli znowu ślepy zaułek. No lipa, może gdzieś tutaj coś będzie, tam dalej. Czekajcie, tam, tam już jest dalej coś jest? Nie, nie ma, nic tutaj nie ma. Hmm, dziwne, naprawdę. Pod, podbudujmy się tutaj drewnem, widocznie ona jest jakaś mała, no. Smut, ciekawe, smutne to jest, że nie możemy znaleźć jakiejś tu fajnej, dobrej kopalni. Ale dobra, no niestety tu nic ciekawego nie ma, ona jest już... I co, ona się teraz splądrowana? A nie, tam jeszcze coś jest, jakiś kamień. Eee, tam, nic już ciekawego tutaj nie ma. Hmm, dziwne. Ale tam dalej są jakieś jeszcze klify. Ej, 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 ej. Tam może coś być jeszcze. Jak, jakieś nowe jaskinia, naprawdę. W ogóle jak ja już jestem trochę daleko. Ale dobra, to jeszcze jest, ile jest tu właśnie do zwiedzania? Wow! Oh my gosh, wow, co to jest za kanion? Zobaczymy to, bo naprawdę to jest... Będziemy też ogólnie tutaj szukać jakichś ciekawych jaskiń i tutaj widzę jakąś ciekawą. Jakiś szkieleton, trzeba go wyjaśnić na spokojnie. Leży, dobra, rozejrzyjmy się tutaj dalej. O, ironik, spoko. Musimy czym prędzej mieć dużo żelaza w tych naszych kopalniach. Po prostu. Znaczy to nie zależy, żebyśmy... O, kolejne żelazo, żebyśmy znajdowali diamenty. Wystarczy tylko, że po prostu jakieś odkrywali nowe tu kopalnie w tym, na tym serwerze, bo naprawdę jestem... Dopiero tam mamy już swoją wioskę, ale chcę się tu zobaczyć jakieś nowe, ciekawe jaskinie, w których mogą być dobre surowce. Jak na razie tutaj nic jeszcze nie ma, ale najbardziej ciekawi mi to, ciekawi mi to, a tam, tam jeszcze jest dalsze jakieś miejsce. I a ile ironu mam już? dwadzieścia dwa żelaza. Czyli widać, że dużo w tych kopalniach jest żelaza. Tu jakieś pająki, dobra. Kolejne.
Wykopiemy je. Dobra, dużo tego jest. Pochodnie też się jakieś tu przydadzą. Wow, czy ja mam jakiegoś laga? Ale dobra, bo widziałem przez ścianę coś iks de. Dobra, eee, tu już jest zejście. Tu już jest wejście. Tu jest pająk. Więc nic ciekawego tam nie ma. Rozejrzyjmy się dalej. Może na dole coś będzie ciekawego. Tak, tu może coś jeszcze będzie. Gdzie to jakiś szkielet? Ha, tu jest jakiś pająk. Boże, nie, no te głupie trupy. Wyjaśniłem go. Tam jeszcze coś jest, ciekawe. Dobra, jakaś ciekawa tutaj jest ruda. Możemy to wykopać. Hmm, no dziwne, że nie ma tutaj żadnych kopalni. Myślałam, że to jakieś znajdziemy. Ale dobra. Tutaj coś jest? Czyżby tu był coś jakiegoś ciekawego? Wow! Tam dalej może coś będzie. Jeju, ile potworów! Boże, dobra. To jest naprawdę dużo potworów. Trzeba się troszkę ciekawe, nie! Wynocha ode mnie. Dobra, ja muszę uleczyć się, bo mam mega... Mam osiem stejków jeszcze. Okej, to nie jest tak źle. Możemy jeszcze się uratować. Dobra, dobra. Tu jest zombie. Ale tam jestem ciekawy, bo tam jest dalej jakaś jama. Co nie? Coś to spenetrowałem w tej kopalni. Dobra, nie, nie mogę trafić tego trupa. Widzę, może zrobię pójdę w jedenaście. Nie, nie dało się. Nienawidzę szkieletów po prostu. One najgorsi są. Dobra, wyjaśniłem ich przynajmniej trochę. Musimy tam nie splądrować. Naprawdę ciekawa ta jama. Jest, ile ich tu jest! Okej, ja się, ja, jaśniam się, ja uciekam. Czym prędzej, uciekam od nich. Uciekam od nich. Ale tam jest rewolucja. Ale tam była rewolucja, naprawdę, nie spodziewam się. Szczerze powiem, ale one już wyszły tam. Ale dobra, tam było parę szkieletów i trochę zombie. Trzeba ich się pozbyć. No zombie się pewnie wkurzył. Tak, i teraz oni będą pewnie bić się. Tylko oni teraz się sobą zajmą. A więc niech oni się biją. Dobra, wyjaśniamy ich tutaj bez problemu. No tutaj kolejny jeszcze, no. Logika! Wynocha! Nie, nie, wynocha, wynocha ode mnie! Ile tu ich, ile ich tutaj jest, ile tu ich jest? Uciekam, uciekam od niego! Dobra, uciekam. Jaka tam jest rewolucja? Jaka tam jest rewolucja? Dobra, ja żyję jeszcze, ja jeszcze żyję. Na szczęście. W ogóle tam jest dużo tych mobów, że to jest po prostu masakra, ale dobra. W tej kopalni. Tam tutaj, co tam jeszcze ciekawego może być? Ja by się tymi dwoma, obydwoma typami zajął.
Ja nie na... Tu prawie nie widzę. Dobra, zjem trochę stejków. Zobaczymy, co tutaj jest. Ale wow, aha, nie, tutaj już byliśmy, dobra. Zajrzymy tutaj, co tutaj jest. O, tu creeper. Dobra. Rozwalił się. Kolejne żelazo, dobra, rozejrzymy się naprawdę tutaj. Boże, creepy. Nie boję się ciebie. Spać! Szymon, ja teraz nie mogę, Boże, Szymon, banan chce spać. Ja mówię, nie mogę. Nagrywam i jestem w kopalni. Dobra. Okej, napisałem do niego, dobra. Pajęczsław. Jest jeszcze te szkielety. To wyjdź, dobra. Poczekaj, nie mogę teraz. Zajmę się tymi głupimi mobami. Ich jest tak dużo. To jest po prostu masakra. Zamiast trochę level nabiję. Ogólnie, jak wiecie, już mam neterową brodawkę na serwie. To jest naprawdę mega spoko. Jeszcze tutaj naładuję i tak szybko na tego trupa po las. Naprawdę jestem mega, kurczę, tutaj ciekawy. Naprawdę jest strasznie dużo tych szkieletów. Zostaw mnie! Rozumiesz to? Nie trafisz mnie. Ile ich tu jest? To jest po prostu masakra w tej kopalni, ale ich jest za dużo. Creeper, wybuchnij, ja nie chcę tutaj z tobą walczyć. Idź stąd. Ty tak samo możesz wybuchnąć. Może płyta będzie? No nie płyta. Je, ten trup nadal mnie goni. No nie, no. Nienawidzę szkieletów. Bo już wam mówię to osiemdziesiąty raz, że nie cierpię. Najgorszy mob ever. Nie mam w ogóle o tych... Jakoś uważać, bo mam jednego tylko stejka niestety. Powinien więcej sobie zrobić zapasów. Trafił mnie. Tylko tak rozwalę z miecza. Odrzutem ci będę bijał. Dobra, wybuchłeś. Już wybuchłeś. Patrzymy dalej. Ciekawe, Ironik. Naprawdę, ta kopalnia jest duża. Możemy tu jeszcze ją splądrować i coś zyskamy. Wow, ile tego żelaza, widzowie, my już będziemy mieli pięćdziesiąt... O Boże, żelaza chyba. Tak, tak będziemy mieli ironu w tych kopalniach. Szkoda, że jeszcze żadnych diaksów nie znaleźliśmy. Okej. Wow! Co tam jest tak głęboko? X D. Nie no, tych mobów to jest za dużo, bo naprawdę tych mobów jest za dużo. Ha! Trollowany! Ty już dostałeś!
O, dobra, dobra, zombie, ty go zabijasz, spoko. Okej, dobrze wyjaśniamy. Okej, ja muszę trochę uleczyć. Trochę się spala. Jezu, ile tych mobów tu jest! Jakaś tu jest rewolucja w tym Minecrafcie. Tam jest jakieś źródło lawy. Kolejny. Boże, oni na mnie najgorzej. Biją! Nienawidzę tego szkielet, tych szkieletów. Jak? Zaraz was dobiję. Nie, po mnie! Nie wierzę. Dobra. Ogólnie widzowie to było na tyle, to taki odcinek po prostu z tej naszej kopalni, bo, bo chciałem ogólnie trochę tam pozysk-, pozyskiwać żelaza i trochę nam się udało, jak widzicie mamy pięćdziesiąt sześć ironów. Wykorzystamy to sobie, ogólnie niestety nie udało się. Boże, spać, dobra, dobra, śpię, Boże, nie spam na tym czacie, dobra. Śpimy, no niestety widzowie się niestety tak powiem, że nie udało. Ale no przynajmniej trochę żelaza wykopaliśmy, trochę spenetrowaliśmy, trochę powalczyliśmy. To był taki odcinek po prostu na luzik, na luzaku właśnie z kopania. Ogólnie jeszcze chcecie, jeżeli chcecie więcej odcinków z tego serwera, mam nadzieję, że się podobało, że tak, to wymyślajcie też jakiś pomysł, co bym nagrywał z serwa, nie wiem, jakieś fajne rzeczy, nie wiem, P V P, jakieś różne takie rzeczy. A więc ja się już z wami będę żegnał, a więc cześć!